A tak wygląda dzisiaj droga Kowal-Włocławek. Piękne widoki, cudownie ośnieżone drzewa. W ciągu niecałych 3 godzin napadało wiele śniegu. Trzeba jechać bardzo ostrożnie, jadę w tej chwili 50, bo czuć, że jest ślisko. Chociaż droga była obśnieżona, ale pada śnieg, on się topi. Piękny widok. Dzisiaj jest piątek. 3 stycznia, 3 lutego, trzeci dzień lutego 2023 rok. Piątek. Pierwszy piątek miesiąca. Teraz będę musiał na chwilę skręcić w prawo. To będzie dosyć niebezpieczny moment. Rozłączam się. Dziękuję.